Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z nowej gry, gdzie musimy przeżyć dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. I nie zapowiada się zbyt dobrze, bo słyszę jakieś dziwne dźwięki za tą ścianą, wielką ścianą, która się pewnie zaraz otworzy. Jak widać, musimy ścinać drzewa. Co to jest, Minecraft czy Roblox? Idziemy zanieść drewno. Na ognisku, dobra! To nas chyba będzie chronić w nocy. Dobra, do stu procent musimy dojść. Rzucamy to kolejną rzecz. <laughs> Trafiłem. Oj, tu nawet jedzenie się kończy. Kolejne kłody rzucamy jak najbliżej, jak najbliżej ogniska. A zbierzmy tak mega dużo drewna. Czy czem, czemu się tutorial skończył? A, bo ognisko się przestało palić. A, <laughs> tutaj, tu, ło, tu można kraftować rzeczy. Co to można skraftować? Łóżko za dwadzieścia drewna, mapę jakąś. Ale to później najpierw zbierzmy drewno. Noc, noc się zbliża! Jak się noc zbliża? Dobra, szybko dokładamy drewna. Jak najszybciej, to jest nasza pierwsza noc. Musimy ją przetrwać. Mapa urosła, zobaczcie. Oj, tam coś jest, jakiś samolot. Ale się ciemno zrobiło. A, czy, czy, czemu ognisko ma tak mało nagle? Zobaczmy, jakie dziecko jest poszukiwane, Dino Kid. O, zobaczcie, czterysta pięćdziesiąt trzy metry w tamtą stronę. Siedzi sobie, o, chyba coś go zaraz zje. Chyba idziemy mu pomóc, widzowie. Gdzieś w ta... W tamtą stronę. O nie, potrzebujemy drewna! Bo, bo, bo zaraz ognisko padnie szybko. Nie ma nic wokół, nie ma. Dobra, bierzemy drewno, bierzemy drewno. Szybko dokładamy drewna. Ale że mamy iść po dziecko pół kilometra, ja nie wiem, jak mam to przeżyć. Jeszcze tu jakiś gość się pojawił, mogę go uderzyć? Nie mogę. Co tam jest w ogóle? O, tu są jakieś badania, dobra. Idziemy po dziecko, idziemy po dziecko w tamtą stronę. Pół kilometra, damy radę. Zjedzmy sobie królika. O nie, to trzeba usmażyć? A... Jemy. Tylko tyle mi dało? <laughs> Dobra, idziemy po dziecko. O, węgiel! A czekajcie, mamy plecak, możemy to chować wszystko do plecaka. Jedzmy też od razu jedzenie i zobaczmy, co tu jest w środku. Mamy pieniądze i mamy zepsuty wiatrak. O, słyszę coś. Dziecko słychać! Dziecko jest za tą ścianą, na razie nie możemy po niej iść w takim razie. A, jagódki. A! Dzień dobry, chciałem powiedzieć! Patyk! Patyk! Aport! Aport! A, nie, nie! Mam ognisko! <laughs> Dobrze, poszedł sobie w ognisko, nas ratuje jak zawsze. Musimy zdobyć nogę królika. O, jest, jest, jest! Dzień dobry, proszę. Wow, lepsza siekiera, bierzemy lepszą siekierę, oczywiście, że lepszą siekierę. I ścinamy drzewo, bo zaraz będzie noc. A przecież ja to mogę pakować do środka, ja to przenoszę. Połóżmy tu wszystko. Mięso też weźmy. A, zrobiło się ciemno, szybko, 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 szybko. Bierzemy wszystko. Uciekamy, uciekamy tutaj. I dokładamy...
Drewna. To tylko wiatr, spokojnie, Skrimi. Zróbmy jedzenie i zjedzmy wszystko. Oj, dodajmy węgla też. Wow! Trzeci poziom! Tak się odblokowywuje! Zobaczcie, mamy większą mapę i możemy po dziecko w końcu pójść. Przepraszam, króliczku. Zbierzmy jedzenie i trochę drewna. A, co to było? Co to było? Co to było? Szybko, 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 szybko. Dokładamy więcej drewna! Ile teraz drewna będzie trzeba? I zobaczcie, mamy dzień! Idziemy teraz po dziecko jak najszybciej. Jemy wszystko po drodze oczywiście. O! Co, co tu się dzieje? Ktoś wilki oswoił! <laughs> Ja kiedy Minecraft? Nie! Trzeba pięć wilków pokonać, żeby dostać się do dziecka! Dobra, bijemy je! Bijemy je! E, jeden! Jest, jest! Nie żyje, nie żyje! Szybko, szybko! Zróbmy jedzenie i się uleczmy szybko, bo chyba jedzenie nas uleczy, tak mi się wydaje przynajmniej. Te... Czemu nie działa? Zjedzmy surowe w takim razie. A, to też nie działa. A, aha. Wyrzuciło mnie z gry, więc musieliśmy zrobić wszystko od nowa. <laughs> W pierwszy dzień mam już trzeci poziom ogniska. O, węgiel. O, kolejny węgiel. Co to są za budynki teraz? Zobaczcie, chyba koszykówką musimy trafić do kosza i, i otworzymy jakąś skrzynkę. Zanieśmy węgiel i drewno do ogniska. Prawie. Szybko, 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 noc jest. Jest! Mamy czwarty poziom ogniska. I odblokowaliśmy już dużą mapę. Co tu jest? O! Skrzynka w tamtą stronę, to jest chyba te boisko całe. Zobaczmy, gdzie jest dziecko. trzysta czterdzieści dziewięć metrów, jeszcze bliżej. O! Dzień dobry. I co on niby mi zrobi? Ha, pff, aha. <laughs> Jak to zwykła sarenka była. Dzień dobry, dzień dobry, mamy już od razu, bierzemy lepszą siekierę i idziemy od razu po dziecko. Jest dzień drugi, mamy czwarty poziom ogniska. Jeszcze to spróbujmy odblokować. A, nie trzeba było trafiać do kosza, ale trafmy. A, <laughs> trafiłem za pierwszym razem. Wow, piętnaście miejsca teraz mamy! Idziemy po dziecko! Oj, tu jeszcze jakaś wieża jest. Dobra, ale idziemy po dziecko. I znowu są oswojone pieski, które bijemy. Zbieramy steki. E, drugi. Ach! Trzeci, czwarty. Poczekaj, dziecko, muszę usmażyć mięso. <laughs> Ile tego jest? Wrzućmy tu węgiel. Pozbywamy się ostatniego wilka. Wow, klucz dostaliśmy. I otwieramy pierwszego dzieciaka. Ha, halo? No nie, czemu to jest tak głęboko? O, ty, dzień, dzień dobry. Otworzę sobie najpierw tą skrzynkę. Wow, wow, włócznie mamy. <laughs> Dobra, trzeba uratować dziecko. Ale on nie miał tutaj tak źle. Bierzemy dziecko i uciekamy stąd jak najszybciej, bo zaraz tutaj potwór jakiś przyjdzie. O, noc się zbliża, noc się zbliża, szybko, szybko, szybko. Odkładamy wszystkie rzeczy, <laughs> odkładamy dziecko. Robimy sobie jedzenie. Zobaczcie, namiot rozłożył.
O, co się stało? Gdzieś głęboko w lesie. Gdzieś głęboko w lesie coś się dzieje dziwnego. I zobaczcie, kolejne dziecko trzeba znaleźć sześćset sześćdziesiąt metrów. Raczej to odblokowaliśmy. Te dziecko też nie wygląda na normalne. Ja bym płakał, jakbym był na jego miejscu. Robi się piękny dzień. Zbieramy drewno. O, co to jest? Pieniądze. I, i węgiel. A, co to za wróżka? Dzień dobry. Ło, jakiś zamek tam jest z tyłu. Sklep ma własny. I możemy tu kupować. A! Wilk! <laughs> O, to, to była ustawka! Wilk chciał mnie zjeść. Czyli musimy jej dać dwadzieścia kwiatów. Za dwadzieścia kwiatów da nam nasiona. A, a co jak wezmę? Wyrwę jej z ogródka. Bierzemy wszystkie. Mamy dziewięć kwiatków. O, tam jest skrzynka, ale tutaj na górze też raczej będzie skrzynka. Idziemy do góry, mamy latarki. Jedna wystarczy, mamy też jakieś śruby. Weźmy je. Oj, węgiel. A, czemu to jest śmietnik <laughs> w środku lasu? Odłóżmy wszystko. Śruby możemy włożyć tutaj i będziemy mogli zaraz kraftować rzeczy. Tu jest pułapka na zające. Dobra, zbierzmy trzy drewna. Tylko tak szybko, bo zaraz noc będzie. Włóżmy tutaj i odblokujmy mapę. Mapa może być najważniejsza. A, <laughs> co to jest? Wow! Oj, możemy korzystać teraz z mapy. Czy to jest dziecko? To jest chyba dziecko. Zjedzmy sobie jedzenie i idziemy po dziecko. W nocy nawet, w nocy, bo tu się nic nie stanie i tak, i tak. Bierzemy latarkę. Będziemy odstraszać te potwory latarką po prostu. O, ba- bateria się kończy. Gdzie jest to dziecko? Gdzieś tutaj. Halo? Ciepłe ubrania? Wejdźmy tam. Dzień dobry. Nie! Będziemy potrzebować ubrania tutaj, żeby się przemieszczać. Zobaczcie, to jest biom zimowy jakiś. Ale dobra, dziecko było gdzie indziej, kompletnie gdzie indziej. Oj, dwa dni się zrobiły przez to, że mamy <laughs> dziecko. Szybciej nam życie mija teraz. <laughs> Dobra, zbierzmy jak najszybciej drewno. A to możemy zasadzić? O nie! Teraz spada szybciej! Dodajemy drewna, idziemy po drewno szybko. O, co tu się stało? Czy czemu jest niebieskie? A bo jest mokre po prostu! No nie jest zbyt mokre, żeby je dodać! Dziecko, pomóż! <laughs> Co ty robisz? Dobra, idziemy po prostu po dziecko. Gdzie jest dziecko? W tamtą stronę, w tamtą stronę idziemy. Idziemy, bo i tak ogniska już nie uratuje. O, t, t, grób i radio. Co, co jak zabiorę? T, t, nic, okej. <laughs> O, okradamy zmarłych. O, słychać! Jest dziecko, ale jakieś wielkie wilki są! Co to jest? Co to jest? Gin! Gin, gin. Jest! Zginął! Je jeszcze ja! O, tu jest więcej wilków! Kolejny, dobra. Nie, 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 prawie zginąłem! Damy radę, damy radę, damy radę! Zostaniesz zaatakowany w dzisiaj w nocy! Wracaj do ogniska! Ale dziecko muszę wziąć, poczekajcie! Poczekajcie, szybko, dziecko, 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 dziecko. Gdzie jest klucz, gdzie jest klucz? Otwieraj, otwieraj, szybko, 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 chodź! Szybko, szybko, chodź! Chodź, dziecko! Bierzemy dziecko, otwieramy skrzynkę, szybko, szybko, szybko!
O! Jakaś dobra siekiera! Uciekamy do ogniska jak najszybciej! Nie, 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 nie! Noc, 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 noc! Kwiatek, kwiatek, kwiatek. Misterna grupa zbliża się do twojego ogniska? Tam jest ognisko, tam jest ognisko, szybko! A! Co? Halo? Halo? O, tam są! Wynocha! Wynocha, potwory! Ach! Nie, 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 tak nie może być! Zaczynamy od nowa. A! I, idź sobie! Dobijamy czwarty poziom ogniska! I możemy teraz uratować jakieś dziecko szybko! A jeszcze dla tego gościa trzeba dać nogę królika. O, jest! Proszę bardzo. Bierzemy lepszą siekierę na pewno. Oj, teraz skórę wilka chcę. Usmażmy sobie jedzenie, zjedzmy jedzenie. I idziemy po pierwsze dziecko czterysta pięćdziesiąt trzy metry stąd. Biegniemy. A w sumie zobaczmy do tego domu najpierw. Co tutaj będzie? Mamy skrzynkę. A, aha. Mamy metal. Amunicja do rewolwera? To są bronie? Czy, czy, czemu nie mogę mieszkać tutaj, w tym domu, ty, tylko pod tym ogniskiem? O, są wilki! Bijemy wilki! A, prawie zginąłem, one są mocne! Rozejrzyjmy się tutaj, zobaczmy, czy nie ma na wieży czegoś, tylko noc już się zrobiła. Musimy się pośpieszyć, mamy latarki i, i pieniądze, i metal. Idziemy szybko do ogniska. Wsadzamy tutaj masę metalu, ścinamy drzewa, zasadzamy je od razu, dodajemy drzewa do craftingu i możemy teraz zrobić pułapki albo mapę i pułapki. Jedną tylko kupiłem, jedną tylko zrobiłem. Aha, teraz możemy tworzyć pułapki. Dobra. A, jedną tylko. Stawiamy mapę. Dajemy tutaj marchewkę, żeby królik się złapał. I idziemy po dziecko. A! Zablokowałem się. A, woda, woda. Giń! Jest, jest, jest! I jakoś łatwiej mi wcześniej szło z tymi wilkami. O, tak! Wow! Wow! Od tyłu można je bić! Zjedzmy mięsko! A, noc się robi. Ale czekajcie, muszę to przetestować, bo bijemy wilka, chodząc dookoła i nic nie może nam zrobić. Dobra, szybko, idziemy po dziecko, idziemy po dziecko. Otwieraj! Dziecko! Chodź, chodź, chodź! Bierzemy dziecko, otwieramy skrzynkę szybko. Czemu to dziecko malowało takie obrazy? Bierzemy bandaż! Czemu nie dropnęła lepsza siekiera? Idziemy do domu. Coś dziwnego lata nad tobą. Czy, czy to jest U F O jakieś? To jest U F O latają. Nie, nieważne, ścinamy drzewo. A, <laughs> czy, czy ja miałem dzie- czy ja miałem tutaj dziecko w tym? O! Co to, co to, co to, co to? Ile? osiemset piętnaście metrów stąd! Jest mega daleko! Idziemy jeszcze do jednego domku. Mapa pokazuje, jakby tutaj był domek, to chyba o to chodzi. Ale tam żadnej skrzynki nie było, idziemy dalej. O, o, tam jest coś. Tutaj? Węgiel. O, o, jest domek. Zbieramy też kwiatki oczywiście. Radio. O, jest skrzynka. <laughs> Latarka, naprawdę. Ktoś zaczyna mnie śledzić tutaj. Czyli to, co dzisiaj odgoniliśmy. Wchodzimy do domu, bo tu też jest skrzynka.
Wow, tak! Teraz będzie zdecydowanie łatwiej! Zobaczmy, czy jeszcze czegoś tutaj nie ma. Odkładamy rzeczy, dodajemy węgla oczywiście. Zobaczmy, jak to działa! Wow! Nie! Jakie to jest dobre! Czemu ja wcześniej tego nie użyłem? A, zostaniesz dzisiaj zaatakowany w nocy? Już tak szybko! Dobra, mięso trzeba zrobić szybko. <laughs> Co ta śrubka robi? O nie, zbliżają się, zobaczcie! Pokonamy ich! Pokonamy ich! Jest tutaj! Wynocha! Wynocha, potworze! Zobaczcie, przyszli! E, gincie! Gincie, gincie, dobra! Dobra jest ta włócznia, mega jest dobra! Giń, giń, jest, jest! <laughs> Pokonaliśmy ich! W końcu, co to jest? To wygląda na mega rzadkie. Na mega rzadkie. O, dodało się tutaj! E, a, a... <laughs> Sp- spalić ich możemy. Odgoniliśmy łosia, to możemy ścinać drzewo dalej. Czekajcie, zróbmy też lepszy crafting. Lepszy crafting i tutaj z metalu możemy robić rzeczy. O, łóżko! Robimy łóżko. Oj, zobaczcie, ten talizman przyda się do lepszego craftingu. I idziemy po kolejne dziecko teraz. O, mamy tego handlarzyka! Bierzemy! Lepszy plecak, zdecydowanie lepszy plecak się przyda. piętnaście miejsca teraz ma. A, <laughs> beznadziejna jest ta pułapka, nic się nie złapało. A królik jest obok. Idziemy uratować kolejne dziecko, które powinno być gdzieś tutaj. Co to za grubowy węgiel? A, noc się zbliża, <laughs> niedobrze. Amunicja? Ile wilków tu jest? A, co się stało? A! Nie, teraz jakieś ptaki będą! A, a, co? Nie, nie, nie! Poczekaj! Po co to jest? Gdzie jest moje ognisko? Gdzie jest? A, nie, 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 nie! Czemu nikt mi, czemu nikt mi o tym nie powiedział? Czemu nikt mi... Szybko, szybko! A, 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 a! Nie gryź, nie gryź, nie gryź, nie gryź, nie gryź! Ognisko mam! Mam ognisko! Mam ognisko! Jest, jest! Działa, działa, działa! Bijemy ją, bijemy ją! Uciekaj stąd! Teraz na pewno będziemy musieli dbać o ognisko! Co to było w ogóle? A... Spadaj! Czy to też mam dać tutaj? Ch- chyba nie. Co ja mam z tym zrobić? Dobra, później zobaczymy. Mamy już dzień, dziesiąty dzień. Idziemy teraz po to dziecko w końcu. Wow, co to jest? Jakby to jakiś święty kowal był. Nie możemy tego rozwalić, potrzebujemy ognia. O, coś tam jest w środku. <laughs> Jakiś gość jest w środku. Bierzemy radio. O, paliwo! Dobra, to jest lepsze niż węgiel po prostu. Otwieramy skrzynkę! Zbro... Zbroję mamy z, z kwiatkiem. A tu coś jest w środku? O, też jest. A! Jakieś lepsze wilki mnie gonią! Gincie! Gincie! Uuu, jakie to jest potężne teraz! I wracamy do ogniska. Nie! Nie, noc się zbliża szybko! Bo, bo zaraz znowu ta sowa przyleci. Robimy jedzenie, dodajemy też paliwa. I idziemy po drewno. Mam nadzieję, że to nie jest głupi pomysł.
Pomysł... Pomysł? Chyba nie jest. Jeszcze te drzewko na szybko. Sadzimy je tutaj. Radio wkładamy do niszczarki. Ło, tu ściany nawet można robić. O, to też zróbmy, żeby wiedzieć, kiedy się kończy noc. Za sekundę. Noc się kończy. Możemy iść szukać tego dziecka w końcu, może je znaleźć. Gdzie to było? W tamtą. Cały czas w tamtą mi pokazuje. Może, może tutaj? A! <laughs> Nie gryźcie! O, są! Są te wilki! Potężne wilki, ale mamy nową taktykę na nie na szczęście! I możemy teraz się pozbyć każdego z nich bez żadnego wysiłku! <laughs> Jakie to jest dobre! To jest mega dobre! Kręcimy się wokół i otwieramy kolejne dziecko. Najpierw skrzynka oczywiście. Ło! Nie! To, to jak strzelę w dziecko. O, węgiel! Wejdźmy jeszcze szybko do tego domu, bo już mi się jedzenie kończy! Co to jest? Jest tu drewno. Węgiel też jest. Wchodzimy tutaj, jest jakaś lepsza skrzynka. Jak się ją długo otwiera. Otwieramy! I mamy gigantyczny plecak, dwadzieścia pięć miejsca. I nie no, teraz życie będzie łatwiejsze. O, a! Pozbywamy się wilka, bierzemy paliwo, bierzemy też mięso w sumie, bo i tak mamy dużo miejsca. I uciekamy stąd, bo za dwadzieścia sekund będzie noc. O, jeszcze skrzynka! Szybko, szybko, szybko! Co to jest? <laughs> Apteczka! Bierzemy radio, bierzemy metal, bierzemy kolejne radio, uciekamy, uciekamy! A! Nie, nie! Poczekaj, poczekaj, poczekaj! Nie, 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 nie! Szybko, szybko, jak daleko jest to ognisko? Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy już! Jesteśmy bezpieczni! Jesteśmy też głodni. Zjedzmy... Czy on nadal tu idzie? Zablokował się o drzewo. A! <laughs> Uciekaj stąd! Uciekaj, nie, nie można go bić nawet. Ale nie wiedziałem, że on może mnie gonić w nocy. Musimy na pewno włożyć tutaj troszkę metalu i ulepszyć przede wszystkim zaraz ognisko. Zjedzmy coś. Co to dziecko robi? I zobaczcie, mamy drugi namiot, idziemy po kolejne dziecko. O ile będzie można? osiemset osiemdziesiąt metrów! Nie, tylko nie deszcz! Dobra, musimy szybko iść po węgiel jakiś, bo inaczej w ogóle nie ulepszymy tego ogniska. Kiedy ten deszcz się skończy, proszę. O, o skrzynka kolejna. Otwie... Di- diament? Okej, to jest jakaś waluta w grze po prostu. C- co to jest, łazienka? A! Zablokował wejście! Zablokował wejście! Aj! Idziemy do damskiej. O, i skrzynka jest. Rewolwer tu jest! Bierzemy rewolwer i pozbywamy się wilków. Dobra, ten rewolwer jest mocny nawet. Czemu nie wypada skóra wilka? A, zostaniesz dzisiaj w nocy zaatakowany. Odczep się, jeszcze tam paliwo było. Bierzemy i wracamy szybko do ogniska. Dwie sekundy! <laughs> Dobra, szybko, szybko, szybko. Zapalamy światło, zapalamy światło, żeby odstraszyć potwory. I zostaniemy dzisiaj zaatakowani, musimy się bronić. Kolejna scena. Nie! Kurczę, teraz będą mieć! Nie, nie! Nie no, przecież oni będą za mocni teraz! Nie, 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 nie. Wynocha! Wynocha! Wynocha, dobrze, dobrze. Jeszcze jeden, ale nie widzę nikogo z kuszą na razie.
A! Dobra, widzę, widzę, widzę! Ale nie trafia tak łatwo! Nie trafia tak łatwo, zabijamy ich! I bierzemy kolejny talizman do niszczarki! A i do ognia. Zapraszam. Dodajemy paliwa. I idziemy po dziecko. O, nie! Ale dzień będzie! <laughs> A dobrze, dzień jest na szczęście. O, zostawił pióro! Bierzemy węgiel. Gdzieś tu dziecko powinno być. Gdzieś tu dziecko powinno być. Co to ma być? Za jakaś kopalnia. Otwierać! Rozwalić tego nie mogę. Trzeba prawdopodobnie jakiś dynamit, jeszcze znowu pada. Bierzemy węgiel. Szukamy w ogóle więcej węgla, żeby odblokować kolejny poziom oczywiście. Dodajemy troszkę do ogniska, ale prawie nic nie dało. Dobra, co możemy skraftować? Możemy ulepszyć crafting, możemy boost pada jakiegoś zrobić. Sarenka jest dzisiaj głodna. <laughs> Przyjdzie w nocy po nas. Jeszcze, jeszcze pada cały czas. I pioruny walą. Musimy się schować jakoś, bo umrę zaraz. Damy radę, obracamy się, obracamy się, patrzymy, czy nie idzie. Albo sobie drewno zetnę, dodamy tutaj. A mogę te większe? Co to było? I robi się dzień, piękny dzień na szczęście! Dzisiaj będziemy ścinać drzewa, żeby ulepszyć poziom ogniska od razu. Trochę tego drzewa mamy, czas je włożyć do ogniska. Zobaczyć, ile tego będzie. Nadal potrzebujemy z trzydzieści drewna. Dodajemy drewna. Puh, i jeszcze szesnaście. O! Nie, nie, gdzie ognisko? Tam, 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 szybko, szybko, szybko. Nie, znowu, znowu, znowu. O, odczep się! Jest, jest, mamy piąty poziom, wreszcie piąty poziom. Zjedzmy coś, bo zaraz umrę. Dodajmy tu... Tutaj metalu, nie, nie, tylko nie to. Przecież ja będę musiał mieć ubranie jakieś chyba. Co, co jak wyjdę? Nie, nie, no, no nie najgorzej. Jeszcze zobaczcie, jak ognisko szybko słabnie. Musimy szybko ścinać drzewa, bo inaczej umrzemy. Dodajemy drewna. <laughs> Na szczęście drzew tu dużo zasadziłem. Ścinamy kolejne szybko, szybko. Dzisiaj zostaniesz w nocy zaatakowany, nie. Dodajemy drewno i przeżyliśmy. Wreszcie zimę. Za pięć sekund będą atakować. Zbierzmy króliki, żeby mieć co jeść. Czy mogę wejść na drzewo? <laughs> Mogę! <laughs> Strzelamy stąd. Mam, mam nadzieję, że lepszego ekwipunku nie będą mieli. Dobra, cztery włócznie. Nie jest tak źle. A, zna, znowu on. Strzelamy. A! Strzelają! Też strzelają! Gincie, nie, nie, jeszcze z tej strony miało być ich czterech! Miało być ich czterech! I w ten sposób umieramy! Ja wam dziękuję za oglądanie! Jak będziecie chcieli kolejny odcinek, to przeżyjemy te dziewięćdziesiąt dziewięć dni. Ja wam dziękuję za oglądanie. Pa, pa.